Iga Świątek nie dała rady w ćwierćfinale Australian Open Jelenie Rybakinie, przegrywając 5-7, 1-6. Tym samym żegna się Polka z turniejem w Melbourne po dobrym pierwszym secie i dużo słabszym drugim. Początek spotkania był jeszcze obiecujący, Iga przełamała rywalkę już na starcie, wtedy jeszcze nie serwowała Rybakina jak w transie. Po chwili jednak nasza tenisistka nie obroniła się przed naporem z drugiej strony i doszło do powrotnego przełamania. Rybakina zaczynała się rozkręcać, posyłać pierwsze asy, Polka jednak grała w swoich gemach równie czujnie, lepiej podawała na pewno niż w poprzednich spotkaniach Australian Open z Juan, Bouzkovą, Kalińską i Inglis. Z kolei w wymianach między Polką a reprezentantką Kazachstanu trwało siłowanie się, która przejmie inicjatywę, która zaskoczy przeciwniczkę. Iga grała dość cierpliwie, Rybakina także, aż do stanu 5-5 szły równo. Niestety wtedy w końcówce lepsza okazała się Rybakina. Najpierw zagrała gema marzenie, serwując jak z automatu, uderzając w wymianach płasko, mocno, głęboko, a po chwili wykorzystała moment nieuwagi Igi Świątek, forehand wyrzucony w korzystnej sytuacji przez Igę, słabszy procent pierwszego serwisu, na koniec backhand posłany w siatkę po tym, jak przeciwniczka nieco zwolniła tempo gry i przełamanie 7-5 dla zwyciężczyni zeszłorocznego turnieju mistrzyń rozgrywanego w Rijadzie. W drugim secie poszło to już wszystko zdecydowanie w kierunku Rybakiny. Polska tenisistka na dzień dobry straciła podanie, grała inaczej niż w pierwszej partii, szybciej, przez to bez kontroli uderzeń, zbyt duży pośpiech, brakowało równowagi w grze. Rybakina z kolei nawet jak miała kłopoty, na przykład w piątym gemie przy stanie 3-1 z jej perspektywy, to wyciągała asy wygrywające serwisy. Z taką wersją Jeleny Rybakiny trudno było wygrać, a szczególnie gdy poziom gry naszej tenisistki obniżył się. W końcówce raz jeszcze przekonaliśmy się, że reprezentująca Kazachstan tenisistka była nie do zatrzymania. W gemie serwisowym Polki na koniec uderzyła bardzo głęboko w sam róg, piłka zahaczyła o linię minimalnie i znów doszło do przełamania. Iga patrzyła na to miejsce, gdzie odbiła się piłka i nie mogła uwierzyć, jak to się stało. Niesamowita precyzja przeciwniczki. Za moment było już po meczu, który trwał 96 minut. Żal tego spotkania, a zwłaszcza pierwszego seta, Iga była blisko doprowadzenia do tiebreaka, a wtedy kto wie, co by się stało, jakby się tiebreak ułożył. W drugiej partii Rybakina z kolei czuła się już pewniej, serwowała w najlepszy możliwy sposób i zasłużenie awansowała do półfinału, w którym zmierzy się w Melbourne z Jessicą Pegulą. Amerykanka w starciu ze swoją rodaczką Amandą Anisimową górą była, wygrywając 6-2, 7-6. W drugim półfinale Białorusinka Aryna Sabalenka zagra w Australian Open z Ukrainką Eliną Svitoliną. Rybakina po meczu ze Świątek przyznała jeszcze w wywiadzie na korcie: dziś starałam się być przede wszystkim agresywna, to był mój podstawowy cel na ten mecz, cieszę się, że udało mi się go zrealizować i zagrać dobrze. Drugi raz w karierze awansowała do półfinału Australian Open, wcześniej 3 lata temu wtedy zaszła do finału, który przegrała z Aryną Sabalenką. Dla Igi Świątek ćwierćfinał w Melbourne to nie jest najlepszy wynik w karierze w Australii, bo dwa razy była w najlepszej czwórce, sezon temu i w roku 2022. To, co może martwić, to fakt, że Polka przegrywa kolejny pojedynek z rywalką z czołówki w ostatnim czasie. Na początku tego sezonu uległa Coco Gauff i Belindzie Bencic w United Cup, wcześniej w WTA Finals zarówno Rybakinie, jak i Anisimowej. Jednocześnie nie można jednak powiedzieć, że ćwierćfinał wielkoszlemowy to zły wynik. Polka już 14 razy docierała do fazy ćwierćfinałowej w 28 występach wielkoszlemowych, a nie ma nawet 25 lat. Presja i oczekiwania są wobec Igi ogromne, ale nie zawsze da się zwyciężać. Iga ma na koncie w tym momencie 6 tytułów w tych czterech najważniejszych imprezach rozgrywanych co roku. Teraz kluczowe, by była w stanie odwrócić złą kartę w rywalizacji z Gauff, Sabalenką, Rybakiną czy Anisimową, bo tu wydaje się być największy problem. Iga Świątek tak skomentowała niepowodzenie z Jeleną Rybakiną w ćwierćfinale Australian Open, cytuję: nie serwowałam tak dobrze jak na przykład w meczu z Jeleną w Cincinnati, mój serwis był przeciętny, ale mogłam serwować lepiej. W pierwszym secie o wszystkim zadecydowało kilka punktów, nigdy nie udało mi się grać perfekcyjnie na kortach w Melbourne, są dość szybkie, spróbuję w przyszłym roku. Dodała także: wiem, gdzie muszę się poprawić, to te same rzeczy, o których myślałam przed turniejem, ten turniej nie dał mi żadnych przełomowych lekcji, muszę po prostu pracować. Przyznała również, są problemy techniczne i praca nad nimi nie idzie gładko, na przykład widzę, że Carlos Alcaraz zmienia swoje podanie co roku, ale w moim przypadku każda drobnostka zajmuje więcej czasu, chcę coś zmienić w swoim serwisie, pracowałam nad tym już poza sezonem, ale w meczach jest mniej czasu na myślenie o tym i wraca się do starych nawyków, zakończyła nasza zawodniczka. Jak będzie teraz wyglądał terminarz Igi Świątek? Już 8 lutego rusza turniej WTA 1000 w Dosze, gdzie, jak potwierdził sztab Polki w rozmowie ze Sport.pl, wystąpi Iga Świątek. Czekamy na informację, czy zagra potem także w Dubaju. Pod koniec poprzedniego roku wiceliderka rankingu zapowiadała, że może pominąć dwa starty w sezonie 2026. Zobaczymy, które to będą imprezy. Jeszcze odnośnie Jeleny Rybakiny, to końcówkę poprzedniego roku miała bardzo udaną, a w sierpniu odwieszony został jej trener Stefano Vukow, Chorwat, którego organizacja kobiecego tenisa WTA zawiesiła za to, jak miał traktować podopieczną. Rybakina to jedna z tych zawodniczek, która urodziła się w Rosji, ale nie reprezentuje kraju swojego pochodzenia. Kilka lat temu zmieniła obywatelstwo.
Ostatnio Danił Miedwiediew, były lider męskiego tenisa ATP, został zapytany, co sądzi o tym, jak wielu rosyjskich tenisistów zmienia paszport, i Miedwiediew powiedział, cytuję: rozumiem to w 100%, to coś, co może zrobić, zwłaszcza że sportowcom jest łatwiej niż zwykłym obywatelom. Oczywiście nigdy o tym nie myślałem, ponieważ wierzę, iż jest ważne, gdzie się rodzisz, polityka i inne rzeczy to odrębne kwestie. Nie rozważałem tego, ale zero zdziwienia. Wielu tenisistów, którzy decydują się na ten krok, są moimi przyjaciółmi, to ich wybór. W poprzednim roku Rosję porzuciły m.in. Daria Kasatkina, która gra dla Australii, Anastazja Potapowa, nowa reprezentantka Austrii, Polina Kudermietowa czy Kamila Rachimowa grają dla Uzbekistanu te obecnie. Warwara Graczewa reprezentuje Francję, czy Rybakina wspomniana oraz Julia Putincewa reprezentują Kazachstan. Każdy przypadek jest inny, ale zwykle chodzi o brak wsparcia odpowiedniego, także finansowego, o większe możliwości występu na igrzyskach, bo są limity co do liczby tenisistów, którzy mogą grać w zawodach olimpijskich w barwach danego kraju. Niekiedy w grę wchodzi również polityka, bo obecnie Rosja i Białoruś nie mogą startować w turniejach drużynowych w tenisie, a zawodnicy z obu państw występują indywidualnie jedynie jako neutralni.